Dobrze. Dobra. Teraz proszę mi podać swoje dane, ponieważ musimy je, potrzebne są. Dobrze. To tak, jak ma pani na imię? Juliet Corns. Boże, Juliet Galaxy, przepraszam. Nie, nic się nie stało, ok. I nazwisko. A, dobra, już dobra, pani podała <laughs> nazwisko, przepraszam. Teraz pan. Josh Galaxy. Okej. Teraz takie pytanie. Który to już miesiąc? 9. Ojoj! To musimy panią już... To dzisiaj będzie musiała pani zostać, bo dzisiaj będzie musiała pani te dzieci, no wie pani. Dobra. Okej. Okej. I teraz tak. Później jak się już pani dzieci urodzą, to będzie trzeba, to musi pani później napisać w tym zaświadczeniu, które ja teraz uzupełniam, będzie musiała pani podpisać imiona swoich dzieci. Znaczy, no dziecka, bo nie wiadomo. Ja będę miała, proszę pani, dwoje, czy nie, troje. To no, to imiona swoich dzieci. Dobrze. Czekajcie. A nie, dobra, dobra. Przepraszam. Ach. A. I zaraz, za niedługo pani podam taki zastrzyk i on przyspieszy cały ten... <laughs> Przepraszam. A mogę sobie pochodzić? Tak, może pani pochodzić, tylko niech pani się przebierze. Już daję... A właśnie, jeszcze pani dam ubrania. A ja mogę zostać? Ależ oczywiście, jak jest pan mężem, to no mężem. Może pani zostać. Okej. Okej, ubrana jestem już. Tak się jestem podekscytowana. <laughs> Nie przejmuj się. Dobrze. Chodź, pochodzimy. Dobra.
Ale fajnie, to już dzisiaj nasze dzieci będą na świecie. Ale jestem podekscytowana. <laughs> Ja się bardzo, bardzo przejmuję. Wiesz, jak to będzie. Wiesz, po tym zastrzyku, no nieźle jest. Za pół godziny muszę iść na zastrzyk. I później jeszcze sobie pochodzę i później będę musiała wrócić do sali, bo jak znam życie, zacznie się, no i wiecie. No i wiesz. Wiem, znam się przecież na medycynie. Kochanie. Kochana. Nie przejmuj się. Prosimy Juliet, panią Juliet Core The Galaxy o przybycie do 12B w segmencie C na zastrzyk. O, ogłosili już, czyli musimy iść na zastrzyk. Ojejku, ojejku. Jesteśmy już. O, przepraszam, że państwa wystraszyłam. Nie, nic się nie stało. Proszę się położyć. Muszę pani zrobić zastrzyk i jeszcze pobrać krew. Okej. Okej. Dobrze. Teraz pani podam zastrzyk. Psst. Ała, jakie to nieprzyjemne. Psst. Wiem. Okej. Jeszcze niech pani pochodzi bo... Huhu. Po tym zastrzyku to mówię pani. Au. Ale to bolało. Chodź. Dzięki. Dobrze, chodźmy może jeszcze, bo ja naprawdę nie chcę tak siedzieć cały czas.
Ech, no cóż, ale fajnie. <laughs> O kurczę. Ale pamiętaj, nie panikuj. <laughs> No jak to? Przecież to zależy przecież od naszych dzieci, wiesz. Spokojnie. Mam nadzieję, że wszystko rozegram odpowiednio, jak powinno być. Pamiętam twoje zalecenia, mój doktorze. <laughs> Dzielna pacjentka. <laughs> Dobrze, no to chodźmy. Au, co się stało? A nic, nic, spokojnie. Och, ty mały szkrabie. Co ty mnie tak kopiesz? Głodny jesteś? <laughs> Spokojnie. Jeszcze 15 minut. O kurde. O kurde, czuję mrowienie w nogach. Co? Uważaj! Nie możesz stanąć na nogach? Nie mogę, mam takie mrowienie w nogach. Zaniosę cię może lepiej do sali. Au! Auć. Au, moje nogi! Spokojnie. Tak mnie teraz zaczęły mrowić w nogach. Mnie zaczęło mrowić. O Boże. No kurczę, przeszło mi. Przeszło ci? Tak. Okej, wychodzimy. Tam, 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 tam. Dotańczymy trochę. Dziwnie, ale wiesz, potańczymy, bo mi się chce. I love the shape of you. I love the party. I'm loving nobody I love the shadow. I love the shape of you. I'm making nobody sent to banner. My love the feel you are, you are. I love the party, so my love is love the party. Au, kochanie, nie wiem, co się stało. O nie, odeszło ode mnie wody. Spokojnie, chodźmy do sali. Au, au, spokojnie, nie panikuj. Dobrze.
Pani doktor, pani doktor, co się stało? Ojejku, to już. Połóż się, dziecko, na łóżku. Dobrze. Ała. Spokojnie. Dam pani znieczulenie, zaraz będziemy działać. Nie przejmuj się. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Tak się boję. Nie bój się. Ała. Kiedy to się skończy? Nie denerwuj się, kochanie. Będzie wszystko dobrze. Parę minut i już po wszystkim. Przecież nie pierwszy raz już.